Witam serdecznie. Dzisiaj mamy poniedziałek i akurat na ten dzień dzisiaj wypadło mi, żeby rośliny oglądać, doglądać, poprzecierać, poumywać, poprzesuwać, poprzekręcać. I patrzcie na to. Eee, przekręciłam skrzydło kwiatu sto osiemdziesiąt stopni i co mamy? Mamy grzyba, mamy go, w końcu będę mogła coś popróbować. Tutaj kurczę też. On wcześniej był obrócony po prostu dosłownie o sto osiemdziesiąt stopni, ja tego zupełnie nie widziałam. Najczęściej rośliny przekręcam co jakieś dwa trzy tygodnie, więc nie, no nie widzę ich tej drugiej strony, że tak powiem. Tak więc e, nie wiem, jak długo tutaj na tym liściu to jest. No nie wiem, załóżmy może za dwa tygodnie, a może nawet i trzy. Nie mam pojęcia, ale to nieważne jest, ile on tu jest. Ważne, że ja będę mogła popróbować coś robić. O, z tym. I chciałam Wam to po prostu na szybko pokazać. Tam też coś się dzieje z tym listkiem, dziwne to jest. Tutaj z kolei u Monstery, ale to już widziałam wcześniej. Cały liść mi się zrobił żółty, jakby roślina chciała go po prostu odrzucić. Także wytnę go chyba i zobaczę, czy inne też się będą. O, i tutaj też. No nic, nieważne, ale patrzcie jeszcze na to. Wow! <laughs> Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Kalatee, które tak strasznie marnie się mają, ona kwitnie. Kurde blaszka, ona kwitnie. I tutaj patrzcie. Ten listek, no taki sobie. To jest ten listek, który już tutaj był. No ale kurczę, że ona kwitnie, to znaczy, że warunki musi mieć do tego całkiem optymalne, no bo rośliny za-, najczęściej kwitną wtedy, kiedy pasują im warunki. Także no jest spoko. Maranta też znowu kwitnie. Hm, także ciekawie. No nic, kochani, to taki szyb-, na, na szybko filmik. Nawet nie będę go montować, bo tak naprawdę rozwaliłam myszkę, więc <laughs> nie mam jak zmontować. Tak więc wrzucę go w takiej formie. Nie wiem, czy to jest ala vlog, ala co, ala przegląd roślin, nie wiem jak to nazwę. No ale chciałam wam pokazać, że mamy grzyba i się nim zajmiemy. No i kurczę to! <laughs> Zauważyłam to dopiero dziś i od razu po prostu chwyciłam za kamerę, bo mówię, mam dwie rzeczy, żeby wam na szybko pokazać. No nic, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Pa!